Pisma świętego Franciszka z Asyżu.
Kartka podarowana bratu Leonowi. Uwielbienie Boga Najwyższego. Ty jesteś święty, Pan Bóg jedyny, który czynisz cuda. Ty jesteś wielki, Ty jesteś mocny, Ty jesteś wielki, Ty jesteś najwyższy, Ty jesteś Królem Wszechmogącym, Ojcze Święty, Królu nieba i ziemi. Ty jesteś w Trójcy jedyny, Pan Bóg nad bogami. Ty jesteś dobro, wszelkie dobro, najwyższe dobro, Pan Bóg żywy i prawdziwy. Ty jesteś miłością, kochaniem. Ty jesteś mądrością. Ty jesteś pokorą. Ty jesteś cierpliwością. Ty jesteś pięknością. Ty jesteś łaskawością. Ty jesteś bezpieczeństwem. Ty jesteś ukojeniem. Ty jesteś radością. Ty jesteś nadzieją naszą i weselem. Ty jesteś sprawiedliwością. Ty jesteś łagodnością. Ty jesteś w pełni wszelkim bogactwem naszym. Ty jesteś pięknością, Ty jesteś łaskawością, Ty jesteś opiekunem, Ty jesteś stróżem i obrońcą naszym. Ty jesteś mocą, Ty jesteś orzeźwieniem. Ty jesteś nadzieją naszą, Ty jesteś wiarą naszą, Ty jesteś miłością naszą, Ty jesteś całą słodyczą naszą. Ty jesteś wiecznym życiem naszym, wielkim i przedziwnym Panem, Bogiem Wszechmogącym, miłosiernym Zbawicielem.